Polecam kanał Pro Garage, na którym znajdziecie dużo informacji na temat budowy i działania silników, oraz kanał Jędruś Motofan, na którym znajdziecie też porady o tematyce motoryzacyjnej. Kanał, który warto odwiedzić, jest to kanał Bogusz T V, gdzie możecie posłuchać sobie fajnej muzyki. To wszystko znajdziecie na moim kanale R P Garażowo w zakładce polecane kanały. Witajcie. Dzisiaj mam na warsztacie podkaszarkę firmy Stiga. Taka niewielka, zgrabna podkaszareczka. Dużo tutaj elementów jest mi podobnych z tymi chińskimi yy, podkaszarkami, chociaż wiadomo, ta, ta jest firmowa. Yy, co ją tutaj boli? Yy, problem był ze szczelnością tutaj przewodów tej <clears throat> paliwowych, jak i tutaj tej całej gumy, która jest tu w zbiorniku i nam to doszczelnia. Także będziemy wymieniać sobie te przewody, które tu już są takie, mówię, tutaj sztywne. Ten akurat już jest rozmoknięty, taki przez to paliwo też nie trzymał. Więc zajmiemy się wymianą tych przewodów. Pokażę Wam co i jak na szybko. I drugim, drugą małą robótką będzie wyczyszczenie tego gaźnika i wymiany tego tutaj primerka, tej pompki, który jest pęknięty, jak widzicie, przez co nam paliwo tutaj uciekało. Ale po kolei. Ze starych przewodów warto sobie wyciągnąć filtr paliwa, który po przedmuchaniu i stwierdzeniu, czy gdzieś nie jest pęknięty, jeśli jest w dobrym stanie, to zostawiamy go, przekładamy go na nowy wąż. Będzie nam potrzebna nowa taka uszczeleczka. Warto przed zakupem takiej uszczelki zmierzyć sobie średnicę tutaj, ewentualnie kupić ze dwie, trzy różne, bo są różne zbiorniczki, różne tutaj średnice tego otworu, różnie to z tym może potem być. Chodzi o to, żeby to było tutaj szczelne. Wiadomo, że guma po kilku latach parcieje, no i tutaj jeszcze jest wpływ benzyny na to działa, więc tutaj też będą one szybciej ulegać jakiemuś tam zniszczeniu.
Przewody paliwowe, ja stosuję takie silikonowe, dużo dłużej wytrzymują, są fajne, takie dosyć miękkie. Jeden jest dłuższy, na dłuższym wiadomo będzie nasz filterek i to będzie nasze zasilanie, które będzie szło do gaźnika w tym miejscu. Krótszy przewód to jest powrót, który idzie nam do tego tutaj króćca z tej strony. Pamiętajcie o tym, żeby tych wężyków sobie nie pomylić. Jeszcze raz, z filtrem na końcu wężyk idzie na zasilanie, czyli ten gruby tutaj przewód, tutaj ten króciec. Tym króćcem po naciśnięciu pompki zasysane jest paliwo, a tym jest powrót do zbiornika. Przewód warto sobie, znaczy przewody warto sobie zostawić troszkę dłuższe, yy, także z zapasem, tam powiedzmy dwa do trzech centymetrów, zwłaszcza ten z filterkiem na końcu, żeby on tutaj swobodnie sobie leżał na dnie zbiornika i nawet przy niskim poziomie paliwa mógł coś tam sobie zastać. Co jeszcze? Średnica przewodów. Wężyk z zewnątrz średnica pięć milimetrów, wewnątrz trzy milimetry. Teraz guma. Tak jak widzicie, tym stożkiem dużym wciskamy do zbiornika, to jest część zewnętrzna. Dodatkowym uproszczeniem jeszcze powiem Wam tylko tak, że jeśli macie problem, żeby zapamiętać, na którym przewodzie był nasz filtr i z podłączeniem go do gaźnika, zróbcie sobie tak, że na przykład na przewodzie zasilającym nakleicie kawałek taśmy albo markerem zrobicie jakiś tam ślad, chociaż znając życie to on się zaraz zetrze, ale kawałek taśmy klejącej. Cokolwiek, jakiś tam znak na tym przewodzie, żebyśmy wiedzieli, że który jest zasilający, żeby nie trzeba było potem szukać. Zabieramy się za wymianę membranek. Tu jest wszystko wyczyszczone i przygotowane do tego, żeby je tu zamontować. Tutaj też. Także jak to zrobić i w jakiej kolejności. Najlepiej, kiedy sobie odkleimy starą membranę. Tutaj też widzimy, że jest taka pod nią uszczelka, której trzeba pamiętać. I zakładamy je w ten sposób, że pierw idzie w tym miejscu taka podkładka, taka uszczeleczka, w ten sposób, żeby te otworki tu nam się zgadzały, i na to idzie ta podkładka z takim metalowym kółeczkiem.
Nie podkładka, tylko membranka. Taka membrana z takim metalowym kółeczkiem, z taką wypustką. Tą wypustką kierujemy w kierunku tego tutaj języczka i oczywiście zakładamy tu na te zakładamy tu na te takie tutaj wypustki. To są właśnie po to, żeby te membranki się nam tu ładnie trzymały. W ten sposób mamy już złożoną jedną część. Tu zakładamy sobie naszego tego bąbelka, naszego tutaj jeszcze właśnie tą pompkę. Zakładamy sobie pompeczkę. W tym momencie układamy tą część, czyli tą płytkę taką z tym zaworkiem jednokierunkowym i na to idzie tutaj ta nasza pompeczka. Oczywiście śrubki można sobie je to już przełożyć, żeby mieć już to z głowy i żeby nam to się już tutaj nie rozsypało. I w ten sposób mamy pierwszą część gaźnika złożoną. Taką samą czynność powtarzamy sobie z tą stroną gaźnika, czyli wpierw idzie nasza ta papierowa taka tutaj uszczeleczka. Pamiętajcie, żeby dobrze sobie tutaj ją ułożyć w odpowiednim miejscu. No, tak jak w tej chwili, czyli tymi tutaj otworkami w tym miejscu, tak żeby wszystkie otwory się nam tutaj zgrały. I kolejno idzie druga część, też na te wypustki ją sobie montujemy. W ten sposób mamy założone nowe membrany i skręcamy to wszystko razem do kupy, czyli jeszcze zwraca, patrzymy sobie, w jakim mamy ustawieniu tutaj. E, tutaj też musimy pamiętać o tym, żeby te otwory nam się zgrały. I te od spodu tutaj z tymi. Więc w ten sposób. I tak mamy, w ten sposób mamy złożony gaźnik. Gaźnik skręcony, zamontowany, tak jak widzicie. Tutaj na przewodzie z tym zasilającym dałem sobie tutaj taśmę, żeby nie pomylić tych przewodów, bo w tej chwili, kiedy są w zbiorniku, to dokładnie nie widać, który jest tym filterkiem. No i żeby się tutaj potem z tym nie bawić, także to jest takie uproszczenie dla tych, którzy by chcieli troszeczkę sobie ułatwić i potem nie, yy, potem nie kombinować, chociaż mówię, dla tych, którzy już takie rzeczy robią częściej, to, to jest yy, to już wiedzą, jak to rozpoznawać, wiedzą, jak tego pilnować, także to jest co innego. Paliwo wlane, nowa pompka, patrzymy sobie, jak to nam pompuje.
Działa. Także ja odpalam sprzęcik, zobaczymy, czy nie potrzeba jakiejś tam jeszcze drobnej regulacji zrobić. Pamiętajcie o tym, że tu macie śrubkę od przepustnicy, którą tutaj otwieracie tą przepustnicę bardziej, przez co możemy regulować sobie prędkość biegów, prędkość biegu jałowego. Tu mamy taką śrubkę jeszcze. Ta, w tym przypadku jest taka śrubka z takim tutaj nacięciem. To jest tak specjalnie zrobione właśnie, żeby było trudno regulować, ale mówię, mając odpowiednie narzędzie, można to sobie podregulować, jeśli wiemy jak. To jest od składu mieszanki, także bez potrzeby nie ma co tu się tym bawić. Jak widać, silnik pracuje poprawnie. Wyczyszczę jeszcze tylko filtr powietrza, umyję jego, kosę trochę przepłuczę i generalnie po naprawie można działać i kosić trawę. Także czasami przy takich remontach, przeglądach sprawdźcie sobie tutaj jeszcze te śrubki, czyli dokręcenie tego łącznika między gaźnikiem a cylindrem. Potrafi się czasami coś tu rozszczelnić i zaczyna nam kosa łapać lewe powietrze, znaczy silnik łapać lewe powietrze. Także to by było tyle. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach, będę starał się na nie odpowiadać. A na dzisiaj to tyle. Subskrybujcie kanał i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Na razie, hej, cześć.